Siemaneczko, witam. I już na początek, nie? Ktoś zmarł, ale go nie znałem. Siemaneczko, witam was z powrotem na tym kanale, jak co miesiąc, w rozpakowaniu kolejnego Pixel Boxa. Jeżeli moja twarz jest jakaś ciemniejsza, to dlatego, że wróciłem z Grecji i niestety opaliłem się. Nieważne. W tym miesiącu tematyka Pixelboxa to Batman i Venom. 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 Chyba klasycznie. Zaczniemy od koszulenki. Koszulka już czarna. A, zamknij się. Sio. Sio mi stąd. Czym nas zaskoczysz dzisiaj? O nie. O mój Boże. Oficjalnie stwierdzę, że jest to najgorsza koszulka, jaką wylosowałem w tych paczkach, odkąd unboxuję Pixelboxy. Według mnie, bo po pierwsze, nie lubię dużej ilości tekstu, a po drugie sama treść tekstu, która od wielu lat mnie niezmiernie bawi. Czyli nie twierdzę, że jestem Batmanem, po prostu mówię, że nikt nie widział mnie i Batmana w tym samym czasie w jednym pokoju. Zawsze mi się wydawało to tego pokroju jak piwo to moje paliwo, albo seks instruktor, pierwsza lekcja gratis, ale może nie ja jestem targetem. Jako piżama jak najbardziej git. Lecimy dalej. W ogóle chyba wam nie pokazałem, co jest, nie? Nie pokazałem wam, więc macie, ja nie patrzę. I co my tutaj mamy? Już czuję, to jest czapka. Czyli bardzo ubiorowo. Czy będą jeszcze skarpety? Majty, jakby były majty, oj majty, to byłby hit. Mamy tutaj Venom. O, Venom. Venom, Venom, Venom. Czapeczka z nadrukiem Venom. Daszek jest gruby, twardy. Tutaj akurat spoko jest wykonany. Nadruk jest lekko rozmyty. Z tyłu siateczka, więc nam się łepetyna nie przegrzewa od nadmiernego myślenia. Bardzo doceniam. O, od dołu jest w ogóle tego koloru. Czy ten kolor jest odpowiedni do Venom? Nie wiem. Takiego koloru miał... Nie, no nie miał takiego. Język miał czerwony, ale nie różowy. Dziąsła. Venom, Venom. Czy ja mogę coś powiedzieć o tym? Nie wiem. Czy chcę to zakładać? Nie. Ale może znowu nie ja jestem targetem. Duża paczuszka jest i mała paczuszka jest. No i jeszcze przypineczka jest. No, ja już wyjąłem dwie rzeczy, okej, ale najpierw przypinka. Przypinka jest fajna. Ej, ona jest słodka. Jest bardzo słodziutka. Jest taki Venom. I mamy kolejny grawerowany, limitowany metal, tym razem z Hulkiem. W poprzednim miesiącu chyba było coś takiego. Ja to mam. To mi się akurat podoba. Ja lubię takie pierdółki. I wcześniej był z Duma i naprawdę bardzo fajnie jest to wykonane. Czy to jest ta sama firma? Tak, to jest dokładnie ta sama firma. Oczywiście na licencji. W Dumie było 5000 egzemplarzy, tutaj jest prawie 10 tysięcy egzemplarzy. Otwórzmy sobie go, ale widać, że ładny jest. Pierdółka zbierająca kurz, ale mi się podoba.
Ej, ale skąd w sumie tutaj Hulk się znalazł? Venom, Batman, Hulk. Nie wiem. Oczywiście mamy podstawki. Te są takie już grubsze, mają taką fakturkę. W Doomie nie były chyba, z tego co pamiętam. Tam była taka zwykła płaska pleksa. Tak, dobrze mówię, tutaj była taka pleksa zwykła. A tutaj jest...
Jakoś tak lepiej bym powiedział.
No spoko. Myślę, że na pewno jest niejedna osoba, która zbiera od tej firmy takie kawałki metali. Jak najbardziej jest to kolejna rzecz do kolekcji. Limitowane rzeczy zawsze szanuję.
Lecimy dalej, co?
Widziałem chyba figurkę Batmana. To jest figurka, która mi się podoba. To jest figurka, która mi się mega podoba. Okej, figurka nie zawodzi. Jeszcze jest naklejeczka z Venomem. Z tej samej serii był Joker. Z tego co pamiętam, to był mój pierwszy unboxing od Pixelboxa.
Nie no, hit.
Bardzo fajne wrażenie to na mnie wywarło, bardzo dużo punktów artykulacji. Też się przyjrzymy tutaj Batmanowi. Po pierwsze, jaki to jest Batman? Nie siedzę jakoś mocno w DC, więc mogę nie wiedzieć. Hazmat Suit. Justice League Amazovirus. No, przykro mi, nie mam pojęcia, ale on jest taki covidowy trochę. Ma jakieś rurki, ma maseczkę. Tutaj o, widać, że on jest taki przystosowany, żeby się nie zatruć. Ty, jaki ma plecak? Nie mam pojęcia, co ja mam z figurkami, ale jakoś kurde lubię, nie? Widzę dobrze wykonaną figurkę. To kurde, no można mnie kupić, no. Ona jest naprawdę super, ma swoje faktury, jest dobrze malowana, mnóstwo detali. Fajne, no, fajne. Tutaj mamy jeszcze jakąś kartę kolekcjonerską i podstawkę. I to tyle w tym Pixelboxie. Dajcie mi znać, co wy myślicie. Jak dla mnie najfajniejszą rzeczą w tej paczce no była oczywiście figurka, zaraz później ten kawałek metalu. No i czapka i koszulka, no nie do końca wpada w mój gust. Mystery boxy to koty w worku. Ten, co jajami dzwonił. I co? Ja się żegnam z barmanem, siemano. <laughs> Ręka mu odpadła. O, ale wskoczył. Dziękuję serdecznie za uwagę, Pixelbox. Jak zawsze dziękuję, a wam za oglądanie. Trzymajcie się, widzimy się w następnych materiałach. Elo. Venom. Venom, Venom. Jak się to zatrzymuje tutaj?